Siemano, witam wszystkich w czwartym odcinku z serii Harry Potter i Komnata Tajemnic. I co my robimy? W ogóle? Aha, zaklęcie Diffindo. Jestem lekko przeziębiony, także trochę mogę... Może mi głos szwankować. No i fajnie. Ups. Dobrze, że nie otwierałem tego, bo tam wiedziałem, że tam będzie ten gnumek. O, otwarło się, więc idziemy gdzie? Nie mam zielonego pojęcia. Za nisko. Co to w ogóle jest? Pokręcona misja. I jeżeli by mi trochę głos szwankował, to sorry, bo tak jak już mówiłem, że jestem przeziębiony lekko, znaczy lekko. Chory jestem po prostu, no i dodałem sobie nowe też zdjęcie na tym, bo tam to było takie trochę, no, Nietypowe na YouTube'a, no ale dodałem sobie jakieś tam właśnie kapsamy. Robaki, robaki, robaki. Łoż ty złomie. Jakie to jest pokręcone. Boże, to ucieka spod nóg. Niespecjalnie mi się chce przechodzić jakoś te całe wyzwania. Tu jest jeszcze to trujące. A ja ją też ugryzę. Defendo, hop. Ej, ona mnie ugryza jak zdechło nawet. Co jest? What the fuck? What the fuck? Czemu on mnie ugryzł? Co? Motherfuck. Aha, co z tego? O, jak fajnie, mam z tego te. Na eliksir. Łoż.
Wow, ale na mnie warował tu. O, strzelają nawet sam. Samoodpałka. Oho, prrr. Panocku. No kurde, ja się tak nie bawię. Chłopsiemy tu. Coraz mniej życia mam. Energii. Ten odcinek będzie bardziej taki cichy, bo mnie gardło boli, więc... Czemu one mnie gryzą, jak są na dedzie? A ja mam coraz dalej małej energii. Deptamy. Były 4 sejfy, a nigdzie tej gwiazdki końcowej. Coś mi się otwarło? Otwarło mi się. <sighs> Ups. Jak będzie warował. Zaraz go tu gdzieś go mamy tu chyba wpindolić. Wiem, że tam coś jest, ale tam nie pójdę, bo mi się... No nie będę... No nie wierzę. Co? No co tu trzeci w ogóle? A ten soundtrack jest w ogóle adekwatny do sytuacji. Jest gwiazdka! Zrobimy ładny, ładny, ładny. O, tu mamy coś. To sobie weźmiemy, bo to się przyda. Hop na gwiazdkę. Takie hop na gwiazdkę. Hop.
I co, że ja teraz mam zrobić? Koło cieplarni. Lecimy do cieplarni. Ten soundtrack jest fajny. Tarara, tarara. Dobra, nie będę. Nie będę gadał. Chyba nie bez kozery się nazywa cieplarnia. I mamy drugi eliksir. Wow. That fuck shit. I teraz jeszcze z powrotem z Car Mechanika nie nagrywałem i myślę, że jak skończę w ogóle nagrywać Harry'ego Pottera, to właśnie przejdę do Car Mechanic, potem do Lego Harry Potter i co tam było? Slender? Chyba? Chyba tak, Slender, FIFA, GTA, może jakieś. Czemu to idzie w moją stronę? Bitch place. Bitch place. O nie.
Stop! Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na.
O, ten już się nastawił. No. Nie będę mówił. O, patrzcie, co przejem. Disco Harry. Put your hands up. To jest takie o. Takie put your hands up. O, tu teraz jedna łapa w... What the fuck? To jeszcze raz lecimy? Wow, to idzie w moją stronę. Widzę, że... That fuck shit. O Boże. Ten tu już ustawiony tyłem. Jest po prostu... Odkąd mnie poznał, jest tyłem do mnie nastawiony. Znaczy no w sensie jest... No. Mam je gdzieś. Dosłownie.
Stop, usty. O, dobra, jest okej. No lol. I ma tak. To mnie chciało użreć. What ty? Będzie na mnie tu, wiesz, warował. Nie no. <gasps> Ej, co jest? Spanikowałem i tak poszłem jakoś. Teraz hop. Widzicie? Tak się robi. Takie hop. O, super. Ej, ale przecież ja nie użyłem żadnej... O, nie użyłem żadnych tych. Żeby mi wypił ten eliksir. I znowu w tym... Drugi raz się tak zdarzyło. Hopside. Prawdopodobnie to jest to. Dobra, jedziemy gdzie? Aha, pewnie znowu będziemy punktację. Właśnie, może byśmy zagrali jakiś mecz w końcu Quidditcha. Ale to może w następnym odcinku. O, dalej prowadzimy. I trzeci raz jesteśmy w komnacie fasolek. No i tu niestety będzie czas trochę szybciej płynął, ponieważ mieliśmy trochę mieliśmy tej przewagi nad Slytherinem, jednakże za dużo jej nie było, będziemy mieć trochę mniej czasu. Bo to wszystko zależy właśnie od czasu. Szkoda, że jeszcze nie umiem tego czaru Spongify. Spongify. To by było w sumie ok. Spongify. Nie, tu nie idziemy, nie opłaca się.
Będzie 800. Jednak nie. A może? A może? Nawet 802. Okej. Stop, które to było O, luju. To chyba ta... Dobra. Jestem przerażony obrotem całej sytuacji. O.
Serio? Kto by się spodziewał? Oj. A co on tu robi? Może dla ciebie. Tak, dla Hagrida Aragog. Małe stworzonko. Mały. Dobrze. Kontynuując, co ja mówiłem. Jak tu się skakało, lol. Kurde, co ja miałem gadać? O tym dokończeniu serii? Że skończyłbym Harry'ego Pottera? Nie, nie to miałem na myśli. Nie to. Ale kurde, gdzie jest save jakiś? Ale mi się za nim nie chce iść, rany boskie. Gdzie ten grubas poszedł? Tu pewnie. Chociaż nie wiem jakby... A jednak tak. Ale jak on się wtoczył po tych sodach tu? Jeszcze rozrzuca kawałek jedzenia, a dzieci w Afryce nie mają co jeść. Nie rozumiem. Jest gdzieś jakiś save. Fuck that shit, gdzie ten save jakikolwiek?
A, pykniemy sobie. Gdzie ja wpadłem? Fuck. Yes, save. A więc tak, dzięki za oglądanie. Jeżeli się spodobało, lajkuj, subskrybuj, komentuj. Kłaniam się nisko, na razie, cześć.